Kazna.
Panstrz. Ka Kazna, tak.
Panowie, pokaż mi klasę.
Nie obrona, ja pierdzielę.
Oh, fuck.
Dużo medów mam.
Bardzo fajna mapa. To co, jest nas piętnastu, tak? Pierwsze, powiedzmy sobie... Nie wiem, czy słać medy, kurczę, pod ten... pod górkę, ale nie, może grajmy całkiem defa. Pierwsze siedem czołgów lewa strona, kolejne siedem czołgów prawa strona, tak? Nie muszę mówić, że te deki z tyłu, z przodu świecimy, tak czekam, aż oni wyjadą.
Raz, dwa, trzy.
A kto to jest Tedek?
Taki T
Dobra, y,
Siema P.
ma dek.
Pierwsze siedem w którą stronę?
Lewo.
Lewo.
<laughs> Kuba już
Podnieś lewą rękę do góry.
Która to jest lewa?
Ale, ale drugie lewo.
No właśnie dlatego nie, zatrudniamy kobiet do tego, do klanu, no nie?
Ale to nie było to lewo. Dlatego kobiet nie zatrudniamy, dokładnie.
Ja jestem dobrym graczem, mam już piąty tier.
Teraz tak, <laughs> teraz jeżeli chodzi o, o medy, to na początku w ogóle wiecie, tylko spotujecie, nie w ogóle nie nawiązujecie walki, tak?
Tak się podzieliliśmy,
bo ja mam K W trzy.
Tak się podzieliliśmy, że z jednej strony te deki, a z drugiej ciężkie są.
Ja rozstawiam, bo mam co?
K W trzy.
Mhm.
Nie widziałeś tego?
Widziałem, ale nie pamiętam.
To jest ten Krasnal Team, czegoś tak?
Tak.
Nie wiem, co tam było.
Jesteś.
Jeszcze, jeszcze na złoto nie przełączyłem. Ach.
Nie, z burzaków, po co złoto?
Ej, no Robert. Chowaj się, kurwa, chowaj się.
Robert to jest hardcore.
Ile, ile go zostało, powiedzcie mi, bo jestem ciekaw.
sześćdziesiąt procent.
Ale to i tak nieźle jest.
Robert, jak ty to zrobiłeś? To za tą stroną
No.
Dobra, jak zginie, to będzie wszystko świecenie moje.
Jeszcze jednego.
E, chłopaki, my idziemy rushem, zaraz zakapujemy im trójkę i będzie
No właśnie chciałem powiedzieć, jedziemy kopać trójkę, czy co, kurwa? Pierdolę.
Ich tu nie ma, ich tu nie ma. No, poszli drugą stroną.
No nie wiem.
No dobrze, akurat to mamy te deki, to niech jadą.
Oni się ustawili wszyscy na górce.
Oni bronią tak. się, mają trzy Muszą trzech.
Oni bronią trójki,
Grają defa.
Te
Dobra, chłopaki, nie przejeżdżajcie tego. Nie przejeżdżajcie tego wzgórza, bo to nie ma w ogóle kompletnie sensu.
Zając wzgórze to jest bardzo dobra pozycja do strzału przecież.
Potem nie wrócimy.
Ja mówię, przejeżdżania wzgórza nie ma sensu.
No.
Robert, co cię tam wpierdalał?
No, patrz.
Dobra, kto je mausikiem? Kto jedzie mausikiem? Bo słyszę wpierdala, to mówię je. Tomek?
O, czekajcie, na górce się za, za barczatym drzewka bulą. Nie wyjeżdżaj, Robert.
Słyszałem, słyszałem Skype'a.
Esetka.
Dobra, proponuję chłopaki w ogóle zostawić tą pozycję, bo to nie ma kompletnie sensu.
Tutaj są chłopaki, tutaj są.
Tak, tak, raszują tą stroną. Dwa najszybsze czołgi, czyli T pięćdziesiąt siedem Heavy razem z E pięć lecicie sobie naokoło i kończycie to, co jest na górce, a my wszyscy się wracamy do prawej strony.
Ładuję.
Kudy, jedziemy na nich.
Jupi.
Jupi, jej, motherfucker.
Tomek, wróćcie tym mausem na drugą stronę, bo nie ma sensu, żebyś tu stał.
Obiekt dwa sześć osiem jest na górce i T trzydzieści cztery jest na górce.
Dacie z nim radę, jesteście we dwójkę.
Miał być na T trzydzieści cztery.
Dobra, S
Miłosz, słyszałeś? T trzydzieści cztery i obiekt tutaj.
Właśnie chciałbym go trafić, kurde, ale mi zniknął, wiesz?
No ja Miłosz tutaj stanąłem dlatego, że po, pro, o, ten gra tutaj, a nie?
Dobra, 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 jak, jak tam masz bicie na środek, to w ogóle wiesz, tak?
Dobra, ja go nie skończę.
Dobra, jest czwarty.
O, rozbił się, fajnie.
Trzeba go było
Dobra, lećcie chłopaki na, na górkę we dwójkę.
Kurwa
I z siódmy, który został na górze, jakby się mógł...
Jak on to odbił do jasnej cholery?
Ten i siódmy, jakby się mógł z nami wrócić.
Ole dwa ty się dostał, kurwa.
Miłosz, jeszcze raz powtórzę stanąć.
Wróci, ten, ten i siódmy jakby się mógł wrócić do defa z nami.
Majas, Majas, dajesz, dajesz.
Ja się muszę tak schować.
Wow, kto został Amurakiem?
A,
O Jezu, widzę Amurak za Amurak leci.
Piękny presto, żeś mu wsadził.
Dziękuję. Ale nie wiem, bo mu w dzióbek dziebnął, nie wiem jakim cudem to się stało, naprawdę.
się ładuję. Dobra, ja się muszę stąd zmywać.
Ładujesz się?
Ja się stąd zmywam! A ja banana. Zabijajcie mnie. Dobra. Wow, to jest czwarty.
Ja może A, bo dobra.
Jeszcze osiemnaście sekund.
I w mnie wyciągnął skubany, no nie wierzę.
No ja pierdaczę. S to zbiera wszystko na armatę.
Pakiecie to na górkę, bo mnie tu obijają ze środka.
Ja to jest to ściągnę za osiem sekund, spoko.
Tu jest T trzy cztery na pewno i coś jeszcze.
Tak, tak.
Obiekt dwa sześć osiem tam jest.
Wybiję.
Nie umiem stąd się wycofać już, kurwa, to jest najgorsze.
Pięknie, Zelbeto.
Wiecie?
O to chodziło właśnie.
Jest obiekt, dokładnie.
Teraz się zestrają. Tam jest T trzy cztery jeszcze.
Obiekt zjeżdża na dół.
Pięknie, Tomek.
Dostał.
Dobra, Isa czwartego.
Jaki obiekt? To ja się pytam, gdzie jest T trzy cztery, on musiał zjechać.
Nie wiem, zjechał, tak.
Ale zabrał.
Ja zjechał, jest w środku gdzieś. Dobra, obiekta już nie ma.
No może zjechać za nich po prostu.
Rozjebani na tacy.
Ja bardzo lubię defy grać. Powiem wam.
Co mnie tu kurwa strzela?
O wy chuj.
Jedź go, rozwal, nie zastanawiaj się.
To dobrze miło, że lubisz, bo jak będziemy już mieli to będzie ci fajnie bronić.
S to jest
Kto tam tak buczy?
Kuba, gdzie ty dałeś ten mikrofon?
A
Się głupio zapytam, kurde.
W lodówce został.
W szafie.
Bo brzmi podejrzanie.
Ja ci dam mi dwadzieścia tysięcy brać za, za naprawczy. Aż ci pokażę, fiucie.
Zaraz pokażę, że warto robić tą linię, tak?
<laughs> Kazik go rozjechał.
No bo mnie surwił.
O, no.
Mają T D K z tyłu.
To jest asetka, to nie jest Tedek.
Ej!
No mówię, no mówię.
S K tam strzela.
Grogu, to uważaj. Kiedyś
Grogu, Grogu, kurde, patrz jak go zasłania ciałem, zobacz.
No nie mam go jak trafić przez ciebie.
To mój, mój, kurwa, mój.
Mój.
<laughs> Mój. Zostaw, mój.
Jak się wszyscy rzucili pięknie.
Mam pytanie.
Dobra, zostaw.
Ba Bazgrał w poszukiwaniu T trzydzieści cztery. O, jest.
Patrz jaka szmata.
Jak się uk ukrył, widziałeś?
Patrz, o kurwa. E piątka. Co ona tutaj robi? Zrzuć go, zrzuć go na dół.
Padaj.
I on jest mój, no kurde. Wzięli się.
I se czołgi rezerwują.
Całą bitwę go szukał.
Se podpisał czy co, kurde, normalnie.
Co za chuj.
Moje.
Na, ja na, nasikałem na niego.
Kurde, uciekłem.
A nie no, jak nasikałeś, to okej, to twój.
Nasi... Kto nasikał?
Ja na niego nasikałem.
Jak nasikałeś, to twój, kurwa. To już nikt go nie będzie dotykał.
No, i tak ma być.
No, przyjemnie.
No, od razu lepiej. Dobra. Za sekundkę wracam.
Morale podreperowane. A tak w ogóle miło, że na przyszłość, jak mamy dwa medy, to chyba lepiej posyłać jednego na tą stronę, drugiego na tą stronę.
No ale widziałeś, ty w momencie jakby byśmy zagrali tak jak teraz, to ten med nie miałby co robić tam.
Żelbet, czy ty się dobrze czujesz?
A! Tak mi się strzelało.
A!
Tak, jakbyś miał taką lufę.
No ale on trafił tylko dwa